Cześć, witaj serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Adigwe i jestem właśnie w Coventry. Stoję przed flatem, którym już w przyszłym tygodniu kończymy e, remont. Myślę, że gdzieś może na social media widziałeś ten projekt i dzisiaj pokażę Ci, w jakim jest e, on e, w etapie, w jakim w trakcie właśnie tutaj renowacji. Inwestuję w nieruchomości na rynku Wielkiej Brytanii, inwestuję w Coventry i tutaj jesteśmy po prostu w takim małym flacie na obrzeżach w sumie Coventry. Nie jest to jakaś najlepsza dzielnica, ale jak widać, dosyć spokojnie wynajem będzie naprawdę łatwy. Małe flaty, niektórzy ludzie nie widzą w nich zarobku i mówią, że bez sensu kupować flaty, nie rosną na wartości, jest dużo problemów, jest leasehold, nie można dużo rzeczy zrobić, ale są też oczywiście plusy tego. Plusem jest to, że są one tańsze, więc ten flat kupiliśmy za osiemdziesiąt osiem tysięcy, jednosypialniowy flat. Są łatwe do ogarnięcia, łatwe do zarządzania, mniejszy remont, bo jest ten flat oczywiście mniejszy. Jest też większy cash flow z nich, bo mamy mniejszy kredyt, nie musimy pokrywać dużego kredytu. Jeżeli kupimy dom za ponad trzysta czterysta tysięcy i mamy na niego kredyt teraz w granicach na pewno powyżej pięciu, pięciu i pół procent, to jakieś tysiąc dwieście, tysiąc trzysta funtów pokrywać, jeżeli mamy go pustego przez miesiąc, może, może czasem więcej, to też nie jest mało. Więc tutaj na tym projekcie, na tym mieszkaniu, ponieważ jest on w niestandardowej konstrukcji, jest dosyć wysoki kredyt, musieliśmy go finansować z takimi bardziej specjalistycznymi bankami, ale i tak ten kredyt jest trzysta trzydzieści funtów, dosyć małe service charges, dlatego że nie ma tutaj communal, żadnych miejsc, tak? Nie ma windy, nie ma okien, nie jest wysoki budynek, nie ma sprzątania klatki i tak dalej, i tak dalej, więc tylko ground rent i mały, dosyć mniejszy, nie, mniej niż pięćdziesiąt funtów service charges, więc mimo tego, że są jakieś minusy, wiadomo, może jeżeli myślimy o tym, żeby nieruchomość wzrosła jak najbardziej na wartości, to może taki flat nie jest naszą strategią, ale jeżeli myślimy o cash flow, o tym, żeby zacząć, o tym, żeby zrobić jakiś projekt, który jest łatwy do tego, żeby nim zarządzić, żeby się nauczyć, żeby zdobyć doświadczenie, to myślę, że taki flat jest naprawdę super, jeżeli um, chcemy zacząć i zrobić coś mniejszego, żeby powoli budować oczywiście swoją wiedzę, umiejętności i też swoje doświadczenie. A więc chodźcie ze mną, zobaczcie, jak wygląda ten flat w środku. Pokażę Wam, jaki, jakby na jakim jesteśmy teraz etapie, a już za tydzień, w sobotę czternastego, czternastego grudnia, spotykamy się właśnie tutaj z grupą inwestorów, z grupą początkujących inwestorów, którzy chcą zacząć i też zobaczyć, ile kosztuje remont takiego flata teraz, na dzisiaj, e, chcą zobaczyć e, ten projekt, e, spotykamy się na V I P networkingu czternastego em, grudnia o godzinie dwunastej. Później przechodzimy na salę i na sali uczymy się, rozmawiamy, networking, będzie to takie świąteczne spotkanie, będzie dużo zaproszonych gości, więc jeżeli chcesz dołączyć, to na mojej stronie w w w kropka magdalena magdalena live kropka com możesz sobie e, zakupić bilet. Więc e, jestem teraz w środku tego flata. E, Ten flat, e, taki jednosypialniowy, będzie zrobiony dla osób i będzie przystosowany dla osób e, na wózkach inwalidzkich i dlatego jest on oczywiście przerobiony trochę więcej, trochę bardziej. Gdyby to był zwykły remont, to e, wyglądałoby to inaczej. Więc zaczynamy od tego, że drzwi tutaj e, są oczywiście dużo szersze, e, muszą być specjalnie zrobione na zamówienie. Kolejną rzeczą, która jest e, dosyć trudna albo no, e, trudniejsza, to jest oczywiście łazienka. E, Tutaj em, łazienka, która już jest wykafelkowana, czeka teraz na podłogę, taką winylową podłogę, która będzie e, robiona, żeby zrobić z tego wet room. E, Więc em, e, łazienka jest dużo większa, są dużo szersze drzwi, żeby oczywiście ten, e, ta osoba na wózku inwalidzkim mogła tutaj wjechać. Tutaj będzie ubikacja, ubikacja też musi mieć więcej miejsca wokół siebie, dlatego czy, więcej miejsca wokół tej ubikacji oczywiście, e, żeby, e, żeby ta osoba mogła e, z niej skorzystać. E, Umywalka będzie e, tutaj e, i na samym końcu taki e, wet room, czyli shower, po prostu prysznic, e, więc będzie tu, e, nie będzie żadnych stopni, będzie ta podłoga e, równa i będą większe drzwi. Em, Z takich rzeczy, które oczywiście e, jakby są e, typowo dla mieszkań, e, dla osób, które s- mają jakieś trudności z chodzeniem, z poruszaniem się, to oczywiście wszystko musi być na jednym poziomie, musi być dosyć równa podłoga. Tutaj będzie e, podłoga winylowa, L V T e, flooring, który już można za osiemnaście metrów za fu-, za metr kwadratowy dostać. E, I jest ona e, łatwa, e, przyjemna, można ją kłaść w kuchni, jest, e, em, wodoodporna, więc dlatego łatwo po prostu położyć ją przez całe e, mieszkanie. Jak widzicie, w łazience ja zawsze kafelkuję wszystko do góry, w sensie całą łazienkę, nie tylko miejsce, gdzie jest prysznic. I e, dlaczego? E, chcę się powiedzieć, tak będzie taniej, trochę taniej, e, dlatego że później w utrzymaniu tego, gdzie w łazience robi się wilgoć, trzeba ktoś musi przyjechać, pomalować, nie wiem, zrobić. Nigdy się tego w domach na wynajem nie utrzyma w takim, e, w takiej czystości, jak powiedzmy my byśmy to zrobili we własnym domu. Kafelki, które za mną widzicie, e, że nie jakieś superowe, ale do domu na wynajem wystarczą, z Wicksa za czternaście funtów za metr kwadratowy. Takich rzeczy będziemy się właśnie, e, może nie uczyć, ale będziemy o tym dyskutować w sobotę, dlatego że ceny, em, remontów bardzo się zmieniają i zmieniają się tak naprawdę z roku na rok, a w ostatnich latach one poszły bardzo do góry. I to tak, że, em, Sami jesteśmy zaskoczeni, e, jakby, e, że, że nie da się zwykłego remontu e, zrobić i, i za ile taki remont można zrobić w porównaniu do tego, co było lata temu, więc e, czy samemu szukać e, materiałów, e, czy płacić tylko za robociznę, jakich fachowców, jak ich wybrać, e, tego wszystkiego będziemy, właśnie o tym wszystkim będziemy debatować już w sobotę. E, Ja tutaj ostrożnie chodzę, dlatego że nie wiem, czy ten beton jest mokry, e, ale chcę Wam pokazać salon. E, Tu jak widzicie mamy opóźnienia oczywiście, e, dlatego że ten tynk nie schnie, e, nie schnie tak szybko, jakbyśmy chcieli, żeby sechł. Teraz tak dlatego mamy też opóźnienia z podłogą, dlatego że ona nie schnie, ten, la, ten lateks, który będzie kładzony na podłogę, nie schnie tak szybko i jest po prostu zimno, jak to w zimie bywa, jest zimno i nie możemy jeszcze malować. Ale tu będzie już jakby ten pokój będzie pierwszy do malowania. Tu za mną na rogu będzie kuchnia. Kuchnia, też będziemy mówić o tych, jakie są koszty kuchni, gdzie najlepiej wybrać kuchnię, jaką kuchnię kupować, jak ją zaprogramować, zaplanować i ile kosztuje po prostu teraz taka kuchnia. Tu będzie podłoga, podłoga, kuchnia, tak, tutaj sofa i w kolejnym pokoju, o, tutaj będzie sypialnia. Tutaj tylko pomalować, położyć podłogę i jesteśmy gotowi do tego, żeby już kończyć. Ja oczywiście bym chciała, żebyśmy szybciej kończyli, ale nie jest to możliwe. Zawsze jest jakieś opóźnienie, zawsze coś się dzieje i my musimy naprawdę trzymać nerwy na wodzy, trzymać nasze emocje, że tak powiem, pod kontrolą, bo byśmy się wykończyli. Ale jesteśmy bliżej niż dalej. W tym projekcie kolejny zaczynamy w poniedziałek i będziemy oglądać jeszcze jeden projekt w sobotę, gdzie będziemy robić pięciopokojowe, pięciosypialniowe H M O. Więc jeżeli interesują Cię nieruchomości, jeżeli chcesz zobaczyć projekty na, na prawdziwe projekty, nie tylko siedzieć w klasie i słuchać o kimś o, czy o czymś, to ktoś inny robi, ale chcesz popatrzeć, dotknąć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, to przyjedź do Coventry, spotkaj się ze mną, spotkaj się z osobami, które są zaproszone na tą, czyli gośćmi, którzy są zaproszeni, będzie, będzie księgowy, będzie broker, będziesz mógł przy jedzeniu, przy jakimś napoju alkoholowym czy niealkoholowym porozmawiać z ludźmi, którzy na co dzień działają w nieruchomościach, którzy na co dzień to robią i którzy wiedzą, jakie wyzwania i jakie problemy ich czekają. Więc zapraszam Cię bardzo serdecznie, czekam na Was już w sobotę czternastego grudnia.